Siemaneczko. Weszłem dopiero co, już tyle jest. Patrzcie. Auto tu, zaraz obok. Strasznie. Miejsce zaśmiecone. Kolejne śmieciągi widać. Oczywiście z nami Ewa Pezdańska. Pozdrawiam Cię. I zbieramy dalej. Oj, powiem szczerze, dobrobyt. Oczywiście pseudo. Takie tulipany. Nie polecam chodzić tu w gołych nogach. Słoiki pobite. Jest i lipcówka. Tu jest stara na krachelkę butla. Ciekawy słoik, taki brązowy. Nic na nim nie pisze. Choć pisze, zaraz sprawdzę co. Nie ma żadnej daty, nic. No ale słoik sobie zostawię, bo jeszcze takiego nie widziałem. Patrzcie, tu butle, tam butle. Jak się tu wybrać? Jak ja przeszedł, nie wiem ile, parę metrów. Dobra. Tu jest taki wał. Dobrze im się zrzucało. Widać jakieś gałęzie jeszcze przywożą. Więc, że tak powiem, trwa to dalej. Dobra, zbieramy i obejrzymy, ile do torby się zmieści. No takiego obiegu sprawy się nie spodziewałem. Jedno miejsce, takie jedno to i patrzcie. Torba zawalona. Jedyny plus jest taki, o ile idzie mieć plusy, że ja mam auto 15 metrów stąd. Patrzcie, taka słuchaweczka mini. Kufel taki. Szkoda, że ubite dno, bo byłby fajny, taki komunistyczny kiedyś takimi, że tak powiem, takie kufle nisko latały w barach. Takie grubaśne. I tu jest kawałek hełmu bakielitowego. Szkoda, że znowu taki ogryzek. Bo fajna pamiąteczka by była. No ale nie poradzisz. Dobra, ja oczywiście wyciągam drugą torbę i idę tam dalej. Bo tam dalej, że tak powiem, też jest cyrk. Gaz do zapalniczek. Taki jakiś stary. Powiem szczerze, że to będzie chyba najszybsza wizyta w lesie, jaką se można wyobrazić.
Bo leży tu dosłownie, co to za cudo. Jakaś rurka taka szklana. Dosłownie wszędzie leży szkło, gdzie się nie kopnie. To słoiczek, to buteleczka. O, bobofrut. O, tulipanek. Szkiełko, papierek. I taka to robota. O, gdzie się nie kopnie. Wszędzie szkło. Jakiś plastik. O, nie podoba mi się to miejsce. No ale włączę, jak tą torbę zapełnię. Dobra, krótki kaszel. A tu mamy jakiegoś grzyba. Ale jak dla mnie to trójok. A nie o tym. Znowu prawie cała torba szkła, trochę takiej folii. O, że tak powiem. Garnek wpadnął aluminiowy. W środku tulipan. Zabierzemy. Wpadła taka butelka z podziałką. 500. Podziałki teraz nie widać. No może, no widać trochę. Oczywiście butelkę zostawię se. Wpadnął kołpak, ale ARGD, nie wiem, co to jest. Czy to są te auta takie, co tak powoli jeżdżą, te do 40, czy takie? Nie mam pojęcia. Oczywiście to zabiorę i taka folia też to zabiorę. Dobra, jako że mi nie weszło tamto, ta folia, poszłem po jeszcze jedną torbę, miałem jeszcze jakąś rezerwę. Normalnie nie byłem przygotowany na to, że tu taki cyrk będzie. Powiem szczerze, wyjdę sobie na drogę, przejdę się kawałek drogą. Tu ogólnie nie ma źle. Nie, tu jest jakaś butla paskudna, taka szara z Energola. Pewnie. Patrzcie, ile wody w takich rowach w lesie. Całe napełnione. A leje non stop. Na magnes to się nie wybiorę chyba w najbliższym czasie. Nie ma takiej opcji. No nie ma warunków. Znowu jakiś. Co my to mamy? Gwarancja jakości. Produkt polski. Nie wiem, co to jest, czy to było. I Jogobella się rozwaliła, no.
Normalnie się rozpierdykała. Dobra. Więc tak jak mówię, na ten magnes to nie ciężko będzie. O, coś bym się przewrócił. Na czym? Proszę. Harnaś? Chyba harnaś. Poślizg był. Nie ma jeszcze czegoś? Nie ma. Dobra, lecimy dalej. No i wszystko, gdzie dziura, to zalane. Przez to mam sportowe obuwie, czyli gumowce. Pada, pada, teraz ma zima przyjść. Zobaczymy, jak to będzie. Oby śniegu nie było. Teraz najlepsza pora na chodzenie po lesie i na zbieranie śmieciuchów. Wszystko jest potegowane. Patrzę, bo tu jakaś dziura jest wykopana przez człowieka. Idę zobaczyć. No, jest coś. Mi się nie wpierdzielić. Patrzcie, jaka czyściutka woda. Nie wiem, co tu jest wykopane. Tam tak by coś wybijało, ale wy nie będziecie chyba widzieć. Choć spróbuję. Chwilę wam włączę. Tak mniej więcej na środku, tak oby... O, teraz było widać. Tak oby coś bulgotało. Patrzcie, jakie gigantyczne opłyńsko. Nie wiem, z czego to jest. Może z jakiegoś stara, czy jakiegoś innego jelcza, ale jest strasznie duża. Patrzcie na to. Żubr. Kolejny artefakt leśny. Teraz takie mało ciekawe miejsce. To ja narzucałem, tu było, ale patrzcie, jedna opona, druga, trzecia, czwarta, piąta, same opony. A tu jakiś, z daleka nie widać, pokażę z bliska. Tu jakieś resztki jakiegoś budynku, jakieś cegły. Nie wiem, co tu kiedyś było, ale nie chcę strzelać gafy, co oni tu robili. Jakieś kruszywo robili, ale taka wielka hala była z suwnicą, ze wszystkim, ale to za smarka, jak Wojtek miał, nie wiem ile, 10 lat może. To wiem, że tu stało takie coś. Dobra, ładuję to wszystko.
Dobra, już idę z powrotem. Oczywiście torba już się wysypuje. Wpadła flamingóweczka. Pozdro Artur. Do taszki. I zabrałem jeszcze taki wielgachny baniak. Nie wiem ile ma, 10 litrów opiszę nawet z podziałką. Biorę, bo pełny był wody, tylko komary się w nim produkowały. Dobra, już jestem prawie przy aucie. Trzy taszki dzisiaj, baniak. No ale widzieliście, 5 minut, dwie torby, full. A trzeba było się przejść, przewietrzyć. Pogoda jest, no jak na razie nie ględzę. Kochani, do następnego razu nie śmiećcie. Kto może, niech coś zabierze i będzie dobrze. Na razie, cześć wszystkim.